Dokonujemy takiej powolnej analizy spokojnej wszystkich tych naszych danych dotyczących planowanych zmian, tak, finansów, sportu, kultury i tak dalej, i tak dalej, ale dokonaliśmy też analizy takich rzeczy typowo administracyjnych, czyli nazwy ulic. Bardzo ciekawy temat się okazuje. Nie wiem, czy pan prezydent w ogóle sobie zadał trud, żeby się nad tym pochylić, ale moja pracownica tak na razie, że tak powiem, w sposób dość ogólny przyjrzała się nazwom ulic naszych miejscowości, które są planowane do przyłączenia, tak? I e, według aktualnie obowiązujących przepisów w ramach jednej miejscowości nie mogą się powtarzać nazwy ulic, tak? Mamy miejscowość Borki, nieduża miejscowość, w której musi nastąpić zmiana piętnastu nazw ulic. Dotyczy to stu sześćdziesięciu pięciu adresów. Także ci mieszkańcy mogą być przygotowani na to, że będą musieli wymienić dowodu, już nie, bo tam się nie wpisuje adresu, ale prawo jazdy i dokumenty samochodu na pewno podlegają wymianie. I tego mieszkańcowi nikt nie zwróci, bo nie ma podstaw prawnych do tego, żeby przy zmianie nazwy ulicy dokonywać jakichś tam odszkodowań. Więc sto sześćdziesiąt pięć adresów, trzy cztery osoby na adresie, tak? Prawo jazdy nie każdy ma, ale samochód, samochód jest w każdym domu, często po dwa i po trzy. Miejscowość Brzezie. Trzy ulice, a dwie do zmiany. Tak to wygląda. Miejscowość Czarnowąsy. czterdzieści trzy ulice do zmiany nazwy. Łącznie siedemset jedenaście adresów. Później mamy miejscowość Krzanowice, gdzie na dwanaście ulic w sumie, które tam mamy, dziesięć jest do zmiany. I mamy miejscowość Świerkle, gdzie na osiem ulic pięć nadaje się do zmiany. Myślę, że to też są ważne rzeczy, bo to wprowadzi straszny bałagan. Ci ludzie będą musieli wiele rzeczy w swoich dokumentach pozmieniać. Wszystkie tabliczki są oczywiście do wymiany. To tam jest akurat nieduży koszt, ale dla mieszkańca wydatek. Sami tu u siebie w miejscowości Kup mieliśmy w planie dokonania drobnej korekty, jeśli chodzi o, o nazwy ulic. Powiedzmy, taka boczna uliczka została nazwana kiedyś tam jakąś nazwą, ale nie pasuje to, bo pojawiły się kolejne budynki, trzeba by jednak nadać nową nazwę i tam jest w sumie tylko jeden czy dwa budynki, którym by się zmieniły nazwy. E, proszę sobie wyobrazić, że przyszli do mnie mieszkańcy i mówią: panie wójcie, proszę tego nie robić, bo my mamy małą działalność gospodarczą, cztery samochody, dziewięćset sześćdziesiąt złotych koszt wymiany dokumentów w tych samochodach, tak? To, to są tego typu koszty, o tym nikt na razie nie mówi. Zmienia się siedziba firmy, no bo będzie miasto Opole, dzielnica, nie wiem, Czarnowąsy, ulica kiedyś była, powiedzmy sobie, Górna, Jasna, Eichendorffa, Brzozowa czy Chopina, będzie musiała być inaczej nazwana, tak? No i więc trzeba wszystkie dokumenty swoje wymienić. To też jest straszny problem. Nikt o tym nie mówi, nie? Nikt się nad tym nie zastanawia. Ale jak się tak policzy, To, to dotyczy tysiąca dwustu, tysiąca trzystu adresów, czyli budynków, w których mieszczą się, czy to są zameldowani ludzie, czy mieszczą się przedsiębiorstwa, tak, prowadzone, bo to też różnie wygląda. Mamy mniejsze, większe firmy, ale też każda ma swój adres przy określonych ulicach. Opole o tym milczy, tak? Potem będzie zaskoczenie dla mieszkańców. No, wątpię, żeby y, pan prezydent robił te zmiany nazw u siebie, tak? Będzie je musiał zmienić tu, na tych terenach przyłączonych, bo tak będzie mu prościej, łatwiej, bo przecież w starym elektoracie nie będzie siał fermentów, a nowy i tak będzie miał przeciwko sobie.